Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Chelsea i Manchester United w Lidze Mistrzów, Boruc spada z Premier League, 17 piłkarzy na wylocie z Realu Madryt, Bartomeu o dalszych losach Barcelony, Messi chce w klubie Bielsę, hat-trick głową w 8 minut, Fellaini robi furorę w Chinach, Zlatan zostanie w Milanie? Szwed zgodził się na obniżkę pensji, Immobile zrównał się z Lewandowskim. Futbol bez kibiców mnie brzydzi, mocny głos z włoskiego klubu. Zenit wygrał Puchar Rosji, po czym go zniszczył. Bayern do Ligi Mistrzów będzie się przygotowywał w Portugalii. Piłkę z poprzedniego filmu wygrywa użytkownik Instagrama o niku podłoga rowen 13 podłoga. W celu odebrania nagrody napisz do mnie na maila, którego masz w opisie na dole. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a interesujesz się piłką nożną, nie wiem dlaczego tego nie robisz, koniecznie klikaj czerwony przycisk na dole. Zachęcam także do ocenienia filmu, no i lecimy z newsami. Miłego oglądania. W miniony weekend poznaliśmy końcowe rozwiązania w angielskiej Premier League. Poznaliśmy wszystkich uczestników przyszłej edycji Champions League oraz wszystkich spadkowiczów. Niestety z Premier League żegna się Artur Boruc. W najciekawiej zapowiadającym się meczu Leicester City podejmowało Manchester United. Było to bezpośrednie starcie klubów walczących o awans do Champions League. Grę w Lidze Mistrzów gwarantowało Lisom zwycięstwo nad Czerwonymi Diabłami. Gościom każdy wynik poza porażką dawał miejsce w top 4 na koniec sezonu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się zwycięstwem Manchesteru United 2-0 po golach Bruno Fernandesa oraz Jesse'ego Lingarda. Co ciekawe, był to pierwszy gol Anglika w sezonie, który zawdzięcza to koszmarnemu błędowi bramkarza Leicester Kasperowi Schmeichelowi. W drugim meczu decydującym o końcowym kształcie top 4 Chelsea pokonała na własnym stadionie drużynę Wolverhampton 2-0 po golach Mounta i Giroud. Z Premier League oprócz Norwich City pożegnały się drużyny Watfordu i Bournemouth. Drużyna Artura Boruca co prawda wygrała swój mecz, jednak zabrakło korzystnego wyniku w meczu pomiędzy Aston Villą a West Hamem United. Jednego Polaka ubywa, ale dwóch przybywa. Mowa oczywiście o Mateuszu Klichu z Leeds United oraz Kamilu Grosickim z West Bromwich Albion. Przyszły sezon Premier League zapowiada się emocjonująco dla polskiej części widowni. Real Madryt bardzo udanie wznowił rozgrywki La Ligi po przerwie spowodowanej pandemią. Podopieczni Zidana sięgnęli po mistrzowski tytuł. Jak się okazuje, po tak wielkim sukcesie klub szykuje wietrzenie szatni. Według doniesień hiszpańskiej marki na liście transferowej królewskich znalazło się aż 17 nazwisk piłkarzy, którzy latem odejdą z Realu Madryt na zasadzie wypożyczenia lub transferu definitywnego. Listę otwierają tacy zawodnicy jak Gareth Bale, James Rodriguez czy Luka Jovic. Klub ma do załatania dziurę finansową, która powstała na skutek pandemii. Oprócz wspomnianej trójki sprzedani mają zostać m.in. Luka Modric, Lucas Vazquez, Dani Ceballos, Jesus Vallejo, Nacho Fernandez czy Mariano. Na wypożyczenie mają się udać Alvaro Odriozola, Martin Ødegaard, Takefusa Kubo czy Sergio Reguilon. Priorytetem jest sprzedaż Garetha Bale'a, który zarabia tygodniowo około 700 tysięcy euro. Real na swoich piłkarzach chce zarobić około 200 milionów euro.
Czas pokaże, czy znajdą się chętni na wspomnianych zawodników. W przeciwieństwie do Realu Madryt sytuacja w FC Barcelonie jest bardzo skomplikowana. Duma Katalonii kończy jeden z najgorszych sezonów w przeciągu ostatnich kilkunastu lat. O przyszłości klubu wypowiedział się prezes Josep Bartomeu. Na łamach Mundo Deportivo został opublikowany wywiad z prezesem FC Barcelony. Bartomeu skomentował ściągnięcie Neymara i Lautaro Martineza na Camp Nou. Z Neymarem jest trudny temat. W grę wchodzi wymiana za innego piłkarza. O Lautaro rozmawiamy, ale teraz najważniejsza jest Liga Mistrzów. Wszystkie kwestie transferowe są wstrzymane do zakończenia tych rozgrywek. Celujemy także w zawodników młodych, którzy mają potencjał na wejście do pierwszej drużyny. Bartomeu wypowiedział się również na temat przyszłości Setiena w FC Barcelonie. Praca Setiena nigdy nie wisiała na włosku. Zawodnicy i trener powinni ze sobą porozmawiać i to właśnie zrobili. Z Xavim mam doskonałe relacje i rozmawiam z nim o wielu sprawach, ale wiążemy przyszłość z Setienem. Myślę, że może wygrać Ligę Mistrzów. Co ciekawe, na temat obecnego szkoleniowca zupełnie inne zdanie ma Lionel Messi. Według angielskiej prasy Argentyńczyk chce współpracować ze swoim rodakiem Marcelo Bielsą, który całkiem niedawno awansował z Leeds United do Premier League. Według piłkarza jest to idealny kandydat na szkoleniowca Dumy Katalonii. Z drugiej strony działacze angielskiego zespołu nie wyobrażają sobie drużyny bez Bielsy. Na koniec Bartomeu wypowiedział się na temat szans Barcelony w Champions League. Barcelona jest zawsze faworytem we wszystkich rozgrywkach, także w Lidze Mistrzów. Widzę w drużynie ducha zwycięstwa. Drużyna jest silna i zjednoczona, a ci gracze zasługują na szacunek. Marouane Fellaini robi furorę w dalekich Chinach. W jednym z ostatnich meczów dokonał niesamowitej rzeczy, która odbiła się szerokim echem na całym świecie. Belg reprezentuje barwy SD Luneng, które w pierwszej kolejce chińskiej Super League pokonało drużynę Dalian Professional 3-2. Prawdziwe wejście smoka zaliczył Fellaini, który zdobył hat-tricka w 8 minut. Co ciekawe, wszystkie gole zostały przez niego zdobyte głową. Zobaczcie sami. Jak tak dalej pójdzie, Fellaini z pewnością będzie mógł walczyć o koronę króla strzelców. Światowe media od jakiegoś czasu spekulują na temat dalszej przyszłości Zlatana Ibrahimovicia. Czy zostanie w Milanie? Czy odejdzie do Szwecji? Czy zakończy karierę? Włoskie media dotarły do nowych, sensacyjnych doniesień. Według portalu Sport Mediaset, Mediaset IT Szwed jest skłonny zostać w Milanie, przystając na dużą obniżkę swojej aktualnej pensji. W najbliższych dniach do spotkania w tej sprawie ma dojść między agentem piłkarza Mino Raiolą a przedstawicielami klubu. Według nieoficjalnych informacji zarobki mają spaść z 6 na 5 milionów euro za miesiąc gry.
Przyjście Ibrahimowicza pozytywnie wpłynęło na postawę Milanu, który włączył się w walkę o europejskie puchary. Sam piłkarz niedawno opublikował na swoim Twitterze film, który zaintrygował wielu kibiców. Szwed na nim wystosował następujący przekaz. Myślisz, że już się skończyłem, że moja kariera wkrótce się zakończy. Nie znasz mnie. Niektórzy chcieli mnie złamać, ale dzięki nim jestem silniejszy. Nie jestem jak ty, bo nie jestem tobą. Jestem Zlatan Ibrahimowicz. I dopiero się rozgrzewam. Kto wie, być może jest to zapowiedź przedłużenia umowy z Milanem. Walka o złotego buta wkracza w decydującą fazę. W grze pozostało trzech piłkarzy: Immobile, Lewandowski i Ronaldo. Niestety ten pierwszy zrównał się liczbą bramek z Polakiem. Lazio Rzym w minionej kolejce pokonał Hellas Verona aż 5-1. Trzy bramki z pięciu strzelił wspomniany Immobile. Tym samym Włoch ma ich na koncie 34, czyli tyle samo co Lewandowski. Ostatnie dwie kolejki to mecze z Brescią i Napoli. Wystarczy mu jedna bramka, aby zostać samotnym liderem. Swój dorobek powiększył również Cristiano Ronaldo, który zdobył jedną bramkę. Niestety wszystko wskazuje na to, że Polak zostanie wyprzedzony przez reprezentanta Włoch na ostatniej prostej. W większości europejskich rozgrywek mecze wciąż odbywają się bez udziału publiczności. Tak jest m.in. we Włoszech, w których koronawirus siał spustoszenie. Mocnej wypowiedzi na temat pustych trybun udzielił trener jednego z klubów Serie A. Sinisa Mihajlović, szkoleniowiec Bolonii, w negatywnych słowach wypowiedział się o rozgrywaniu meczów bez udziału publiczności na łamach tuttomercatoweb.com. To nie jest futbol. Grane co 3 dni i bez fanów to coś innego. Gracze nie są robotami. Futbol bez kibiców mnie brzydzi. Jest lodowaty. To już nie jest futbol. Wolałbym nie grać w następnym sezonie bez fanów. Wiem, że to był jedyny sposób na zakończenie mistrzostw, ale mam nadzieję, że od września ludzie będą mogli wrócić na stadion. Chorwat dodał, że obecnie rozgrywanie meczów nie sprawia nikomu przyjemności. Ten lodowaty futbol mnie nie ekscytuje. Dzisiejsze rozgrywki są gorsze niż sesje treningowe. Liga w takim kształcie jest do i sądzę, że nie tylko ja myślę w ten sposób. Zenit Sankt Petersburg postanowił zostać rosyjskim Realem Madryt. Dlaczego takie porównanie? Wszystko przez incydent, który miał miejsce po zdobyciu Pucharu Rosji. Zenit w wielkim finale pokonał drużynę FK Chimki 1-0 po bramce Artioma Dziuby. Tym samym mogą świętować zdobycie podwójnej korony w tym sezonie. Feta rozpoczęła się zaraz po końcowym gwizdku. Kapitan Zenitu Branisław Iwanowicz złapał puchar za podstawę i uniósł go do góry. Niestety w pewnym momencie Serb stracił równowagę, przez co trofeum wypadło mu z rąk. Niestety puchar został uszkodzony, widać to na późniejszych fotografiach. Całą sytuację doskonale pokazuje facepalm jednego z piłkarzy Zenitu.
W sierpniu zostanie rozegrany finałowy turniej Champions League, który będzie miał miejsce w Portugalii. Władze Bayernu Monachium postanowili, gdzie będzie najlepiej odbyć przygotowania do tego turnieju. W miniony czwartek piłkarze Bayernu wznowili treningi po krótkim urlopie. Jest to początek przygotowań do turnieju finałowego Ligi Mistrzów. Według niemieckiego Bilda klub ma szczegółowy plan działania na następne tygodnie. Jeżeli uda się Bawarczykom pokonać w dwumeczu 1/8 Chelsea, Bayern wyjedzie na zgrupowanie do Portugalii 9 sierpnia. Pierwsze mecze turnieju w Lizbonie mają zostać rozegrane 12 sierpnia. Sam Hansi Flick jest pozytywnie nastawiony do zawodów. Znam bardzo dobrze taką formułę turnieju, więc myślę, że sobie poradzimy. Flick był członkiem sztabu szkoleniowego Joachima Löwa, gdy Niemcy sięgali po Mistrzostwo Świata w 2014 roku na brazylijskich boiskach. Z pewnością jest to duża przewaga nad pozostałymi drużynami. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, zachęcam do ocenienia filmu, subskrypcji kanału na dole, bardzo mi to pomoże. Widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.